Cześć, witajcie w kolejnym projekcie Denko i dzisiaj będzie Denko trochę inne niż zwykle. Jak wiecie, uwielbiam Denko, jest to jeden z najlepszych filmów kosmetycznych, taka pełna recenzja po całkowitym zużyciu w stylu starego YouTube'a i tak dalej. Ale chciałam coś e, zmienić, chciałam coś zmienić i postanowiłam, że będę teraz robiła Denko kategoriami, czyli w jednym denku będą tylko produkty do twarzy lub do ciała lub do włosów. I myślę, że może mieć to taki duży plus, że będę mogła Wam porównać na przykład całą serię kosmetyków albo kilka ser do twarzy i porównać działanie i powiedzieć, który mi się najlepiej sprawdził. Ponieważ używając kosmetyki z miesiąca na miesiąc i pokazując Wam em, takie denko mieszane, no nie jestem w stanie zużyć kilku ser na przykład do twarzy. Tylko w każdym denku pojawia się jedno serum, jeden żel do twarzy i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Więc wydaje mi się, że może to fajnie zgrać. Jeśli Wam się nie będzie podobało, zawsze możemy wrócić do starej formy. No i właśnie z tego powodu też w tym miesiącu denko jest trochę opóźnione, bo musiałam uzbierać tą pełną jedną kategorię i okazało się, że mam całkiem sporo produktów do ciała tutaj właśnie w tej siatce, więc zaraz Wam to wszystko pokażę, co mi się uzbierało. I nie martwcie się, denko będzie co miesiąc tak jak wcześniej, bo no, za miesiąc pewnie uzbieram produkty znowu do twarzy, potem do włosów, potem znowu do ciała, więc będę się starała, żeby te filmy raz w miesiącu były, tylko po prostu będą dzielone na kategorie. Możecie napisać, czy Wam się to podoba, czy nie. A ja zabieram się, słuchajcie, za tą siatę i też e, pokażę Wam, może zaczynając od produktów myjących. I pierwsza rzecz to będzie żel pod prysznic Cafe Mimi Spa Relax Lavender and Apricot, czyli to jest lawenda i morela. Ja ten żel kupiłam, ponieważ polecała mi go moja ciocia i polecała mi go koleżanka, która, która używała tego żelu i mówiły, że właśnie pięknie pachnie, no a że ja uwielbiam lawendę, no to wiecie, od razu jak zamawiałam z lawendowej szafy, wrzuciłam go do koszyka. No i niestety to nie jest ta lawenda, którą ja lubię. Ja lubię taką, wiecie, albo suszoną lawendę, albo taką świeżą z pola, w ogóle lubię takie ziołowe zapachy. A dla mnie ta lawenda z, z morelą to jest taka lawenda trochę babcina. Więc nie dla mnie zapach, ale widzicie, no niektórym się podoba. Po prostu jakoś mi nie zgrało. A sam żel jest naprawdę bardzo spoko. Ma naprawdę spoko skład. Możecie sobie tu zatrzymać i zobaczyć, ale jest tu naprawdę trochę wyciągów, olejków, jest delikatna substancja myjąca. Więc jeśli macie skórę suchą, tak jak ja, i robi Wam to różnicę, czym się myjecie, to serdecznie Wam polecam te żele. Ja na pewno wypróbuję kolejne, tylko o innych zapachach. Tam zapachów jest bardzo dużo, widziałam na lawendowej szafie, więc na pewno wrócę, tylko nie, niekoniecznie do tego zapachu. On jest pod prysznic i też do kąpieli możecie wlewać, tylko że ja używam raczej soli, więc akurat w ogóle go nie używałam do kąpieli, zwłaszcza że było jeszcze ciepło, jak go używałam, a jak jest ciepło, to ja raczej na kąpiel nie mam ochoty.
Ale pod prysznic był naprawdę spoko, mm, konsystencja, pienienie się, wszystko było ok. Więc, więc wrócę. Drugi żel pod prysznic to jest Pierpaoli Ekos z malwą. On tutaj ma wiele jakichś certyfikatów, też ma oczywiście super skład. Też ma delikatną substancję myjącą, on jest właśnie z tą malwą, jest w ogóle z oliwą z oliwek, jakąś certyfikowaną, tutaj widzę z tyłu, także no generalnie bardzo delikatny żel. Powiedziałabym chyba, że to jest najdelikatniejszy żel, jakiego używałam od naprawdę dawna, więc jeśli macie atopową skórę, to możecie spokojnie go używać, bo nawet on nie pachnie jakoś mocno, drażniąco. Pachnie właśnie tą malwą, co jest dosyć zabawne, dlatego że to jest taki trochę kwiatowo-ziemisty zapach, bardzo delikatny. On nie będzie Wam przeszkadzał. Dla mnie nie jest to jakoś najpiękniejszy zapach, ale no nie przeszkadzał mi właśnie, bo jest dosyć delikatny. I jest ten żel trochę dziwny w konsystencji, bo jest totalnie wodnisty, ale ja dawałam go na gąbkę i bardzo dobrze się pienił, więc też mi to nie przeszkadzało. I kolejny żel, lecąc dalej, ostatni już, to jest Palmolive Pure and Delight i to jest jedyny żel drogeryjny, który tutaj mam z, o zapachu coconut. To jest taka moja mała słabość, dlatego że ja w ogóle uwielbiam ten zapach. Ja go mam nie wiem który rok z rzędu, bo zapach jest w ogóle stary, tylko nowe opakowania zrobili, ale on był i dwa lata temu, i trzy. O matko, i to jest taki zapach kokosa, nie czystego kokosa, tylko taki kokos wodny, taka woda kokosowa, taki bardzo świeży zapach. Bardzo ładny, bardzo ładny, bardzo taki wakacyjny. Miałam go też właśnie ze sobą w Hiszpanii i skusiłam się, bo mówię, dobra, to tylko żel pod prysznic, on nie ma w pełni naturalnego składu, ale on jest bardzo krótki i mam takie wrażenie, że Palmolive poprawiło te składy. One nie są <laughs> naturalne cały czas, ale są naprawdę bardzo krótkie. Nie przesuszał mnie. Ja mam teraz też żel drogeryjny, który dostałam w paczce P R-owej, więc wiecie, no nie wyrzucę przecież, tylko używam, ale mega mnie wysusza. A tutaj, pomimo że jest właśnie S L S, to nic złego się nie dzieje, więc nie używałam go też codziennie, bo się trochę bałam, ale od czasu do czasu i nie miałam takiego, wiecie, nieprzyjemnego ściągnięcia. Jeśli nie macie skóry atopowej ekstra suchej, to Palmolive uważam, że to są jedne z fajniejszych żelów i pod względem konsystencji i zapachów są naprawdę mega, nie są drogie, więc polecam. I przejdziemy... Aha, jeszcze zanim pielęgnacja, to jeszcze mam jedną rzecz myjącą, a w zasadzie po prostu pod prysznic, bo jest to peeling kawowy od Body Boom z mango. Oj, słuchajcie, bardzo, bardzo fajny peeling. Kupiłam go też do Hiszpanii, bo jest taka mała saszetka, on naprawdę kosztował niewiele na promocji w Rossmannie. Pięknie pachniał kawą i tak delikatnie mango. I ja bardzo lubię te peelingi kawowe. Oczywiście nie ma co przepłacać, bo to jest po prostu kawa z jakimiś olejkami, ale zawsze jednak powiem Wam szczerze, że te peelingi ze sklepu, takie gotowe, lepiej mi się sprawdzają niż jak sama wezmę fusy i zrobię kawę z jakimś olejkiem. Więc ja generalnie lubię te kupne.
Peelingi. Dwa balsamy. Pierwszy to jest Frojo Fruits and Vegetables, czyli ta marka od Lale, balsam do ciała pomidor, kiwi i witamina E, olej z pestek winogron ze słodkich migdałów, ekstrakt z pomidora i kiwi. Bardzo spoko był ten balsam, niedrogi, możecie go kupić na ich stronie, ja go miałam właśnie też w Hiszpanii ze sobą, bo był lekki. Szybko się dosyć wchłaniał, jeśli nie dało się za dużo, to się nie smużył, tylko ładnie się wchłaniał. Nawilżanie było ok, ładnie pachniał tak świeżo, bambusowo, więc w sam raz na wakacje. Natomiast e, troszkę później otworzyłam sobie balsam z Ewy Chodakowskiej Bibio, chia i kwiat japońskiej wiśni, taki zapach. I muszę Wam powiedzieć, że ten balsam jest bardzo podobny, ponieważ jest również taki lekki. E, też jak się da za dużo, to się trochę smuży, ale jak dacie odpowiednią ilość, to się po prostu ładnie wchłania. I gdybym miała wybrać jeden, no to muszę szczerze przyznać, że ten z Ewy Chodakowskiej jest po prostu lepszy, bo konsystencja jest podobna, ale jednak poziom nawilżenia jest lepszy. Jednak poziom nawilżenia tutaj jest wyczuwalnie lepszy. Tutaj mamy poliglicerynę, no i oczywiście różne tam olejki, widzę masło shea nawet. Także nawet składowo one się jakoś bardzo nie różnią, ale powiem, że ten naprawdę wyczuwalnie lepiej nawilża, jest dostępny w Rossmannie, oba są niedrogie, więc ja będę wracać na pewno do tego z Ewy Chodakowskiej. I dalej mam trzy takie tłuste produkty do ciała. Jeśli macie skórę taką suchą jak ja, to pewnie wiecie, że no, natłuszczenie od czasu do czasu też jest potrzebne. Ostatnio mam coraz mniej cierpliwości do tych produktów tłustych, ale mm, pomimo nawet tego, że większość czasu używam takich lekkich, to przynajmniej ten raz, dwa razy w tygodniu też czegoś tłustego muszę użyć, żeby ta skóra nie swędziała, nie była taka, wiecie, sucha. Pierwszy produkt, e, może tak, pokażę Wam dwa produkty z mm, Kontigo, czyli BioLove. Ja szukałam produktu właśnie, który był lekki, więc prewencyjnie nie kupiłam masła do ciała, tylko kupiłam lekkie masło do ciała i kupiłam mus. Ten mus, słuchajcie, jest tragiczny. To jest jedna z najgorszych rzeczy z masłem shea, jakie kiedykolwiek używałam. Wszyscy wiedzą, że masło shea jest tłuste, że ono się do końca nie wchłania, zamienia się w olejek, ale to jest smalec. To jest naprawdę, dziewczyny, smalec, więc nie polecam Wam musów. Ale z kolei ta wersja, czyli Light Body Butter, lekkie masło do ciała, jest super. Jest to właśnie o konsystencji balsamu, tak jakbyście troszkę zmieszały balsam z olejkiem, trochę dolały tam olejku. To nie jest takie tłuste jak masło shea, nie zamienia się całkowicie w olejek, ale troszkę jest oleiste. Mam nadzieję, że wiecie, o co chodzi. Więc jeśli potrzebujecie um, lepszego nawilżenia niż zwykły balsam, chcecie coś z masłem shea, ale nie, nie tak aż tłustego, polecam Wam te Light Body Butter. W ogóle bardzo lubię produkty z Kontigo, dlatego że oni robią świetne zapachy. To mango to po prostu pachnie, jakbyście rozkroiły mango, więc w tym akurat są bardzo dobrzy. Tutaj mam zapach arbuza i też jest genialny.
No tylko tyle, że, że konsystencja em, wersji musu jest tragiczna. I ostatnia tego typu rzecz to jest wiosenny, puszysty mus do ciała, ale od czterech szpaków, mydlarnia cztery szpaki. Ja już to pokazywałam w ulubieńcach i jedna z Was mi napisała, że był tuściutki. Słuchajcie, jest to tłuste, dlatego że to znowu jest produkt na bazie masła shea, jest dużo różnych innych wyciągów i tutaj dodali też olejki eteryczne, więc to naprawdę w ogóle super pachnie. To jest taka piękna cytryna, nie kiblowa, tylko taka jak tarta cytrynowa. I też czuję jakby tymianek gdzieś tam w tle. No, zapach jest cudowny. Konsystencja jest bardzo innowacyjna, bo to jest naprawdę mus. To jakbyście, nie wiem, jajka ubiły i się tym chciały posmarować, coś takiego. E, więc jest to mega przyjemne. No i zmienia się to w olejek, tylko że nie jest to aż takie tłuste w moim odczuciu. Jest to takie, no powiedziałabym, że wręcz półsuche, co nie znaczy, że to się wchłonie bez reszty i w ogóle nie będzie tłuste. Ale wiecie, jakbym miała porównać to i ten produkt z Contigo, no to cztery szpaki wygrywają o milion procent. One są co prawda troszkę droższe, tak gdzieś z dziesięć złotych, a składy są porównywalne, ale w dalszym ciągu polecam Wam cztery szpaki, bo przyjemność użytkowania jest nieporównywalna. No tego musu z Biolowe to po prostu nie da się używać. Dobra, lećmy dalej. Jeszcze trochę produktów tu mam. Może tak, dezodoranty. Testuję teraz coś innego niż Dove, który pojawia się praktycznie w każdym denku. E, mam tutaj Rexonę, taką Invisible, którą kupiłam tylko i wyłącznie dlatego, że chciałam mieć jakiś dezodorant w koszyczku ratunkowym na mój ślub. I zapomniałam o tym. Słuchajcie, musiałam kupić po prostu to, co było w takim małym wiejskim sklepiku, było tylko to. Zapach ma taki pudrowy, sprawdza się ok. Um, nawet w sumie muszę przyznać, że chronił, co mnie zaskoczyło, bo ja nie miałam dobrych, um, dobrych wspomnień z Rexoną. Właśnie ja raczej Rexonę unikam, ale jak już kupiłam do koszyczka, to zużyłam i muszę przyznać, że było to całkiem niezłe. Oczywiście nie brudzi ciemnych, jasnych ubrań, ale powiem Wam, że chyba teraz już żaden dezodorant nie brudzi. Przynajmniej mi się to nie zdarzyło. I miałam tu też Nike Woman Loving Floral i to jest dezodorant perfumowany. Nie wiem, co mi strzeliło do głowy, chyba tylko sentyment, bo kiedyś chyba w gimnazjum w ogóle używałam tych produktów i bardzo lubię też perfumy. Z Nike dawno temu, chyba z pięć denek do tyłu Wam pokazywałam właśnie takie białe perfumy. Mm, bo one są naprawdę dobre jak za tą cenę. Ale dezodorant, no wiecie, to jest dezodorant, nie antyperspirant, więc ech, w końcu zużyłam to tylko w jakieś weekendy i na home office, bo to po prostu nie chroni i może też wywoływać podrażnienia, jak się to położy na świeżo ogoloną skórę. Nie polecam Wam generalnie. Przejdziemy jeszcze przez produkty do dłoni i później będą właśnie perfumy.
Mydełko z Lidla for Food for Skin, mydło w płynie z ekstraktem z trawy cytrynowej, przepięknie pachniało, było mało wydajne, ale kosztuje trzy złote, więc no spoko. Pewnie jak nie będę miała żadnego mydła, to wrócę do któregoś zapachu. Mydło, nie mydło, krem do rąk z Yope. Uwielbiam kremy do rąk z takim atomizerem. Wiecie, że u mnie mega dużo tego idzie, używamy z Adamem, więc fajnie właśnie postawić to przy zlewie, wtedy też goście mogą tego używać. Raz na dzień, czy tam w pracy, czy na noc używam takiego um, gęstego kremu, który jest lepiej nawilżający, ale tak do takiego doraźnego użycia ten sprawdza się super i on naprawdę jest niezły. Myślałam, że on będzie dużo lżejszy niż te kremy z Yope'a, które mają w tubeczkach i są mniejsze, ale on jest naprawdę niezły. To jest co prawda do rąk i ciała, ale my zawsze używamy tego po prostu do rąk. Zapach figa to jest taki zapach kosmetyczny. Taki delikatny i naprawdę spoko. Kolejne to jest nasze opakowanie, na pewno nie ostatnie. I dalej mam krem z Bizu, który też kupiłam na lawendowej szafie I Feel Nature Hand Cream Booster z mango, kokosem i z czymś tam jeszcze. Też właśnie to jest krem naturalny i był bardzo fajny. To jest taki, powiedziałabym, kremożel, e, który przepięknie owocowo pachnie. Wycisnęliśmy go do cna, ja i Adam bardzo byliśmy zadowoleni. Tylko że to nie jest żaden krem booster, bo to kojarzy się, nie wiem, z jakimś ekstra nawilżającym, wręcz prawie serum do rąk, to, to jest właśnie raczej taki lżejszy krem. On daje u nas radę, ale nie powiedziałabym, że to jest taki, wiecie, krem do jakichś spierzchniętych, suchych dłoni, to nie. Ale mm, zapach mega. I na pewno wypróbuję kolejne rzeczy z tej marki, która właśnie niedawno się pojawiła na lawendowej szafie. Dalej mam dwa kremy z Nacomi, które kusiły mnie opakowaniami, bo zobaczcie, już zakrętki pogubiłam, ale to są kremy, które wyciskacie tutaj um, takim atomizerem. W ogóle super. Szkoda, że więcej e, producentów nie pomyślało o tym przy swoich kremach. Ja mam tutaj krem do rąk i krem do stóp. Krem do stóp zdecydowanie za lekki. Na początku byłam zachwycona, bo on pięknie pachnie, ma bardzo luksusowe, znaczy luksusowe opakowanie. Um, no nie wiem, ja miałam takie poczucie, jakbym użyła jakiegoś salonowego kosmetyku i tu nawet na nim pisze, że do użycia w domu i w salonach kosmetycznych. Ale niestety to jest dużo za lekkie. A jeśli chodzi o krem do rąk, no to niestety to samo, dużo za lekki, on się wchłaniał i ja miałam wrażenie, że chcę pokremować te ręce jeszcze raz, więc bardzo słabo. Tym bardziej, że o ile na ciele mam suchą skórę, to na rękach nie mam z tym problemu, więc, więc naprawdę tutaj kiepsko. I jeszcze jakby tego było mało, to mam, dziewczyny, zapach świeżo pieczone ciasto papajowe. I ten zapach był okropny.
Ja mam z tej samej serii peeling, którego teraz używam. Peeling jest super, pachnie faktycznie jak świeżo pieczone ciasto papaja, natomiast ten krem pachniał jak jakiś e, plastik, więc nie polecam Wam, może te opakowania właśnie przyciągają, zwłaszcza jak są pełne i z nakrętką, wiecie, tak ładnie stoją w hebę, ale nie polecam. I na koniec mam kilka perfum. Pierwsze perfumy to są perfumy z Guessa, to jest Guess Der. Tu mam taką końcówkę, ale tego się nie da absolutnie już e, wypsikać. Nie wiem, coś mi się... Aha, nie sięga po prostu ten atomizer. Natomiast bardzo lubię, w dwa sezony wypsikałam. W tamto lato je kupiłam i w to lato je dokończyłam. To są perfumy typowo kwiatowo-drzewne. Nie jest to jakoś wyjątkowa nuta, ale akurat jeśli chodzi o taką kategorię letnią na co dzień, to one bardzo do mnie trafiały, mega mi się podobały. One mają tutaj kwiat jabłoni, jaśmin. Myślę, że jaśmin to jest taki składnik, który w wielu perfumach mi się podoba. Jak jest jaśmin, to ja już wiem, że mogą to być perfumy dla mnie. Także kwiat jabłoni, jaśmin na pewno. Są też cytrusy, ale to nie jest typowo cytrusowy zapach. One są gdzieś w tle, pomimo że one są chyba bazą nawet tutaj. Jest nawet kokos z tego co pamiętam. Bardzo ładne, takie kobiece, kobieco-letnie perfumy, fajne. I ja byłam bardzo zadowolona, pamiętam, z trwałości. Natomiast w to lato zostało mi już ich niedużo, już je kończyłam w to lato i miałam wrażenie, że dużo gorzej się trzymają. Naprawdę ja pamiętam, że jak je kupiłam, to byłam zachwycona, między innymi tym, że się dobrze trzymają. Niestety na skórze atopowej nie wszystkie perfumy utrzymują się dobrze, bo ta skóra jest po prostu sucha i nawet są takie triki, żeby gdzieś tam smarować się wazeliną, żeby na tym dopiero dawać perfumy na to, bo wtedy te perfumy się dłużej trzymają i tak dalej. A te, no jestem pewna, że trzymały się lepiej na początku. Nie wiem, czy one zaczęły się, słuchajcie, już psuć. Zapach się w ogóle nie zmienił, nic się tutaj nie działo, oprócz tego, że trwałość moim zdaniem, jak wróciłam do nich w to lato, była dużo gorsza. Dajcie znać, czy tak miałyście. W każdym razie, tak czy inaczej, bardzo je lubiłam. Mogę Wam spokojnie polecić, bo nie są też jakoś horrendalnie drogie. Udało mi się kupić w Rossmannie za mniej niż sto złotych na jakiejś promocji. I dalej mam trzy flakony perfum, które są w połowie. I ja po prostu oddaję je w dobre ręce, dlatego że mam ulubione perfumy, których chcę używać. Fajnie było te, te perfumy przetestować, ale nie sięgam po nie zbyt często, też właśnie ze względu na trwałość. A mam już koleżankę, która je chętnie przygarnie i przetestuje, tylko mówię poczekaj, bo jeszcze denko, <laughs> muszą pójść do denka i dopiero. I po pierwsze są to perfumy z odlewni. Hmm, tylko że właśnie będę musiała poszukać, jak ta odlewnia się nazywa. Opakowania są takie i postaram się gdzieś to umieścić w opisie.
Bo wyrzuciłam pudełeczka. A w każdym razie, słuchajcie, te perfumy z odlewni są bardzo zbliżone. Ja mam tutaj na pewno Eskadę, tylko nie pamiętam jaką, i mam tutaj też Giorgio Armani Acqua di Gioia. Jeśli chodzi o to, jak te zapachy się plasują w porównaniu z oryginałem, to bardzo różnie. Są takie, które są mega podobne, są takie, które ledwo przypominają oryginał. My zamówiłyśmy wtedy, pamiętam, do pracy chyba z dwadzieścia sztuk i porównywałyśmy sobie to wszystko, także mia- mogłam y, zobaczyć właśnie kilka zapachów. No ja mam tylko te dwa. Na początku byłam z nich bardzo zadowolona, bo to jest dziesięć złotych za taki flakon. Nie wiem, to jest chyba trzydziestka. Jeden flakon to jest chyba trzydzieści mililitrów, więc cena praktycznie żadna. A o dziwo powiem Wam, że nawet nieźle się trzymają, bo te trzy cztery godziny dają radę. No ale jednak wiecie, ja mam perfumy swoje ulubione, które trzymają się cały dzień, przynajmniej te osiem godzin mojej pracy, więc jakoś tak odstawiłam je, nie używam ich i po prostu idą dalej w świat. Jeśli chcecie mieć jakieś tanie perfumy do używania, bo nie wiem, szkoda Wam droższych, trzymacie na okazję i tak dalej, nie wiem jakie tam macie podejście do perfum, to nawet jest to niezła opcja i na pewno lepsza alternatywa niż jakieś takie tanie śmierdziuszki z Rossmanna, więc można się pokusić na nie, ale oczywiście no nie są to, wiecie, jeden do jednego odpowiedniki drogich perfum, na to nie ma co liczyć. I taka sama sytuacja jest z perfumami z, z Reserved, one są La Rue de Rivoli. Też kupiłam je, nie wiem, za trzydzieści złotych chyba kiedyś w Reserved. Nie wiem, dlaczego ten zapach mi się spodobał, bo na dłuższą metę to jest zapach, ja nie sprawdzałam, co w nim jest, ale on tak pachnie jak trochę jakby miał winogron może w sobie. Bardzo ostry, bardzo taki duszący, słodkawy, ale taki ciężki. Nie wiem, to, to nie do końca jest mój zapach. E, no, gdzieś tam nie jest tragiczny, ale też właśnie jak się popsikam, to przez chwilę mnie dusi, a potem wychodzę z domu i nic nie czuję, więc yy, no nie, nie nad tym mi zależy. Też je odstawiałam i stoją, więc póki jeszcze pachną, póki jeszcze się nie zepsuły, to po prostu oddaję je dalej, a ja będę sobie mogła używać już po prostu ze spokojnym sumieniem tego, co lubię. I słuchajcie, to wszystko. To tyle, jeśli chodzi o produkty do ciała. Już zbieram dla Was kolejne denko produktów do twarzy, także już tam widzę, że to będzie mega duże denko. No i co, mam nadzieję, że nowa forma przypadła Wam do gustu, ale oczywiście dajcie znać, bo no wiadomo, jednak nagrywam dla Was, więc jeśli Wam się nie będzie to podobało, to zawsze możemy wrócić gdzieś tam do denka mieszanego. Um, a na razie bardzo Wam dziękuję za uwagę.